Hej, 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 to ja, Krzysztof. Dziś za... zagramy w Ice Age Scrat's Nutty Adventure i też trzeci sezon, pierwszy odcinek. W poprzednim odcinku nauczyliśmy się przeskakiwać przez obręcz. O tak! Więc teraz możemy zrobić dużo więcej. A co tam jest? Tam też są obręcze. O, tam coś jest za tą bramą. Pewnie Crystal Nut. O, widzicie? Jest! Wow! Nice! Element! Nice! No, już dużo opanowaliśmy tych supermocy. Jeszcze tylko jedna, pewnie przesuwanie tych, no wiecie, klocków. I mamy to opanowane. Nice. Tam pewnie jest droga do kopalni. Tam też jest brama. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Nie. Dobrze, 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 dobrze. I... Jest! Dobrze, trzy minuty. Już wszystko wyeksplorowaliśmy.
Dobrze. Kolejny element. A jeszcze mogliśmy zrobić tak. Czyli coś takiego nam się udało. Trening ukończony. Więc w sumie to idziemy do kopalni. Wyeksplorowaliśmy wszystko. I idziemy. The Gem Tunnels. Tunnels. Coś. Ja. Ole. Tunele klejnotów. Nieźle. Była prezentacja. Czyli w tą stronę. A w, a w, a w tą, no wiecie, w którą będzie czwarty świat. I lawa, więc będzie ostateczny boss. Ciekawe, jaki będzie boss tutaj. Gem Tunnels. No, w sumie ten, ten odcinek był bardzo krótki. Ale mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie również o zostawieniu też komentarza. Oczywiście pod postem, a nie pod filmem. Bo jest przeznaczony dla dzieci. I jeśli ktoś z was da subskrypcję, to będę z tego bardzo zadowolony i to docenię. Więc w sumie to tyle. Trzymajcie się. Cześć!